Pasłęk. Jarek, chodź do nas, chodź. Chodź jeszcze. Pan profesor coś nam powie.
Tak?
Tak, proszę bardzo, zapraszamy. To może zacznij od pani dyrektor. Pani dyrektor Pasłęki, która brała udział w wydaniu tej płyty. Może coś pani powie na ten temat. Jarek Kostera, który tam wykonał ciężką pracę, nie?
Bardzo zdolna młodzież i bardzo zdyscyplinowana i jestem zaskoczony w ogóle całością brzmienia tych młodych ludzi, tego orkiestry, bo to było duże przedsięwzięcie, tym bardziej, że to było nagrane live i w kościele, więc tu nie było mowy i czasu, i o pomyłkę, więc to wszystko jestem pełen podziwu i dumny z tego. Przyznam się szczerze, że trochę się bałem tego, ale efekty są chyba dobre.
Tak, dobra, gratulujemy, gratulujemy, dziękujemy za cały wkład, za wszystko.
Zresztą
Jeszcze prosimy o parę słów pana profesora z Krakowa, który brał udział w nagraniu tej płyty, tak?
Myślę, że właściwie mój udział polegał tylko na wnikliwym przesłuchaniu i stworzeniu recenzji po to, żeby ta płyta mogła być jeszcze lepiej przyjęta. Myślę, że powstało coś wartościowego, trwałego, co pozostanie z nami jako wspaniałe wspomnienie, jako trochę sztuki w naszych domach i myślę, że ta płyta będzie słuchana wielokrotnie przez liczne grono osób. Bardzo gratuluję, cieszę się.
Dziękujemy, panie profesorze, w imieniu Pasłęczan i Elblążan. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Zapraszamy pana do nas. Dziękuję.
Bardzo mi miło.